Dawno, dawno temu w Królestwie Złotych Wzgórz mieszkała młoda księżniczka o imieniu Lilia. Była to dziewczynka pełna uroku i dobroci, której uśmiech potrafił rozjaśnić najciemniejszy dzień. Księżniczka Lilia miała wszystko, o czym mogła marzyć, ale brakowało jej jednego, prawdziwego przyjaciela. Pewnego dnia podczas spaceru po królewskich ogrodach Lilia usłyszała dziwny dźwięk dochodzący zza wielkiej fontanny. Zaintrygowana postanowiła sprawdzić, co to takiego. Gdy dotarła na miejsce, zobaczyła coś niesamowitego. Małego smoka, który wydawał się być zagubiony i przestraszony. Smok miał zielone łuski, które mieniły się w słońcu, i wielkie, smutne oczy. Księżniczka Lilia poczuła, że musi mu pomóc. Podchodząc ostrożnie, uśmiechnęła się do niego i powiedziała: Cześć, mały smoku, jak się nazywasz? Smok podniósł głowę i nieśmiało odpowiedział: Nazywam się Sam. Zgubiłem się i nie mogę znaleźć drogi do domu. Lilia wiedziała, że nie może zostawić smoka samego. Zabrała go do zamku i poprosiła swoich rodziców, króla i królową, o pozwolenie na zatrzymanie nowego przyjaciela. Król i królowa, widząc dobroć swojej córki, zgodzili się, ale pod jednym warunkiem. Sam musiał nauczyć się, jak być dobrym smokiem i nie bać się ludzi. Lilia i Sam szybko stali się nierozłączni. Każdego dnia spędzali czas na zabawie i nauce. Lilia uczyła smoka wszystkiego, co wiedziała o królestwie, a Sam uczył ją, jak latać na swoich skrzydłach. Razem odkrywali tajemnice lasów i jezior, które otaczały zamek. Pewnego wieczoru, podczas gdy słońce chowało się za horyzontem, Lilia i Sam siedzieli na wzgórzu, podziwiając zachód słońca. Lilia przytuliła się do smoka i powiedziała: Cieszę się, że cię znalazłam, Sam. Dzięki tobie moje dni są pełne radości i przygód. Sam uśmiechnął się szeroko, pokazując rząd błyszczących zębów. A ja cieszę się, że mam taką wspaniałą przyjaciółkę jak ty, Lilio. Z tobą u boku czuję się odważny i szczęśliwy. Nagle nad ich głowami pojawiła się tęcza. Była to magiczna tęcza, która pojawiała się tylko wtedy, gdy ktoś w Królestwie Złotych Wzgórz odkrywał prawdziwą przyjaźń. Lilia i Sam spojrzeli na siebie z uśmiechem, wiedząc, że ich przyjaźń jest naprawdę wyjątkowa. Tego wieczoru, wracając do zamku, spotkali starego czarodzieja, który mieszkał w lesie. Czarodziej, widząc ich szczęście, postanowił podarować im coś specjalnego. Lilio i Samie, powiedział czarodziej, wasza przyjaźń jest najczystszą magią, jaką kiedykolwiek widziałem. Dlatego podaruję wam amulet, który zawsze będzie chronił waszą przyjaźń i przypominał wam o tym, jak ważne jest bycie razem. Lilia i Sam z wdzięcznością przyjęli amulet. Od tego dnia zawsze nosili go przy sobie, wiedząc, że ich przyjaźń jest najcenniejszym skarbem, jaki posiadają.
I tak księżniczka Lilia i Sam żyli długo i szczęśliwie, przeżywając razem wiele niezwykłych przygód. Ich przyjaźń była przykładem dla całego królestwa, a wszyscy mieszkańcy Złotych Wzgórz wiedzieli, że prawdziwa magia tkwi w sercu każdego z nas. Dobranoc, kochane dzieci. Śnijcie o pięknych przygodach i pamiętajcie, że prawdziwa przyjaźń jest największym skarbem, jaki można znaleźć.